No i zobaczcie, jakiej jakości jest olej. On mniej więcej tak będzie wyglądał. Teraz jest eleganckie światło. Pokażę wam, jak to wyszło. Naszą mąkę kokosową. Dzisiaj też zlać tam nastaw alkoholowy i mu dodam może z góry tego grzyba. Tutaj są same grzyby. Zbieram się do, do, do wiraka, żeby odebrać ten pirosiarczan potasu. Dzień dobry, dzień dobry, CamboLife, nakupenda, Kambodża. <clears throat> Drugi dzień zmagań. No, z wykończeniami, jak to bywa, końcówkami jest najgorzej, ale myślę, że pomieszczenie prezentuje się już całkiem nieźle. <clears throat> Dużo się chyba nie zmieniło od wczoraj, aczkolwiek no, dużo w środku tam było jeszcze pracy, żeby to było w miarę szczelne. Gdzieś tam jeszcze ten dach tutaj na linkach troszkę podniosłem, żeby jednak był no, sztywniejszy. No tak, poza tym to jestem zadowolony. Szyja mnie boli od chyba tej wkrętarki, od pozycji dziwnych, ale na szczęście chciałem tutaj dokończyć, bo mi jeszcze został ten element. Tutaj będzie szła moskitiera, taka na magnesie. A tutaj ten element chciałem dokończyć, ale mi na szczęście może się skończyła bateria, także ładuję baterię. No i co? Myślę, że dzisiaj pomieszczenie będzie skończone. No, wygląda, myślę, całkiem nieźle. <clears throat> Miałem dwie rolki. Jedną rolkę zużyłem, z drugiej to zużyłem dosłownie może no ze trzy, trzy metry, trzy i pół metra chyba coś takiego było, bo to tutaj jeden element zadaszenia. No, także tak to wygląda. Półki muszę też tutaj jeszcze ze spawami się pobawić. Trzeba je trochę zabezpieczyć, żeby to nie rdzewiało. Wcześniej też tak zrobiłem oczywiście z, no, z tą całą konstrukcją. Wszystkie spawy zostały zabezpieczone, jak widzicie. O.
Porządna robota. A co jeszcze się wydarzyło? Wczoraj chyba się to wydarzyło, ale nie, nie, no nie, nie nakręciłem tego faktu. <clears throat> W każdym razie pięćdziesiąt kolejnych kokosów. Podejrzewam, że pewnie troszkę więcej, a może mniej, bo to <laughs> różnie z khmerami i ich liczeniem bywa. Na hali trochę bałagan, ale mamy kokosy, także wrócimy zapewne niebawem do kolejnych testów, bo ostatnio no to była lipa. No i dobra, raport z akcji, raport z rejonu. To było chyba na tyle. Na razie zakończyłem pracę. <clears throat> Tutaj jeszcze trzeba będzie podocinać, albo zobaczymy zresztą jak przyjedzie moskitiera, która nie, nie da, niebawem powinna być. Oczywiście moskitiera z, z Chin. Taka z magnesem. No i co, w środku tak to się prezentuje. Myślę, że miało być szczelne i szczelne jest. Trochę się tu nawkręcałem, nasiłowałem te wkręty khmerskie, też blachowkręty. No jedne miały takie czubki, że ten wkręt chciał wchodzić, a inne wręcz przeciwnie. No troszkę się tutaj nakurwiłem. Ale finalnie myślę, że kawał dobrej roboty. Wszystko się trzyma, wszystko jest alright. Tutaj muszę jeszcze troszkę to wykończenie taśmą pokleić, ale to musi mi ktoś z drugiej strony przytrzymać, bo tam trochę odstaje i nie będę tego tak robił. Tutaj też mogłem wejść w sumie tym, tą górną częścią pod spód tego, co idzie z dołu, ale myślę, że może nawet i lepiej, że to będzie jednak, będzie tu wilgotno, będzie się tutaj po ścianach e, pewnie troszkę skraplało. Także może właśnie w ten sposób jest nawet lepiej. Dobra, bo ja tak nagrywam <laughs> po ciemku, może nic nie widać. W każdym razie teraz jest eleganckie światło. Pokażę wam, jak to wyszło z dobrym światłem. No, światło przy nagrywaniu, światło, dobre światło to podstawa. W każdym razie myślę, że jest nieźle. Jak na pierwszy raz całkiem elegancko. Jestem zadowolony. <laughs> Pierwszy raz. O tak to się jeszcze prezentuje z zewnątrz. No, także kolejny jakiś element zabudowania hali smarteco. No pewnie ktoś już w komentarzach zdradził nawet i, i, i trafił, co tutaj będzie, ale jak ktoś nie wie, to cały czas będę trzymał was w niepewności.
Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> CamboLife, nakupenda, Kambodża. My jesteśmy tutaj na tarasie w domu głównym. Jak widzicie, pogoda pada od kilku dni i podobno jeszcze około tygodnia ma padać, także rewelacji nie ma. Nawet teraz psy tutaj na pięterku siedzą, trzęsą się z zimna. To są kambodżańskie psy, także im zimno. O, Magico. Kuki, mama uciekła na dół przed chwilą. No a ja zbieram się do, do, do Wiraka, żeby odebrać ten pirosiarczan potasu. Kuki mnie tu podgryza. No ale droga będzie, myślę, w opłakanym stanie. Dobrze, że mam w tej pszczółce tą oponę taką z tyłu terenową. Zobaczymy, jak to, jak to będzie funkcjonowało z tyłu. W każdym razie w zbiorniku będę, będę teraz do Smarteco jechał, to wam też pokażę, bo jest, no, wody to coraz więcej. Dawno nie wędkowałem. Teraz też przy deszczach pojawia się dużo jakichś dżdżownic, rosówek, także muszę sobie troszkę tego nazbierać. Któregoś dnia sobie siądę. Zobaczymy, co tam w wodzie się pozmieniało. Już przed Smarteco, przed Smarteco robi się bagno.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
O, jak widzicie, wszystko nasączone wodą. Już się powoli ciężko zaczyna przejeżdżać i tak też pewnie drogi wyglądają, a zwłaszcza ta nowa, która jest no, e, usypana, ale to jest nic innego jak, wiecie, glina. Ym, tutaj wam chciałem pokazać, bo chłopaki mi tutaj wczoraj elegancko wykosili te krzaki naokoło Smarteco. Wygląda to super. I przede wszystkim mi się tutaj <laughs> nie czają jakieś yy, kambodżańskie potwory. Chłopaki tutaj też wczoraj widziałem, te korzenie całe wyrywali. O. Także pięknie tutaj to oczyścili. Jestem mega zadowolony. Mega szczęśliwy. Tutaj też za grubo poszli chyba z tymi <laughs> korzeniami. No dobra. W każdym razie to, co kiedyś robiliśmy, co tutaj na filmach oglądaliście, no dużo tutaj <clears throat> i Michał pomagał, i Bartek, i Morkat. W każdym razie tutaj to wszystko usypywałem, nawoziłem te kamienie.
Betonowane to było później wszystko. No trochę zdrowia zostawiłem naokoło tej hali, ale to było w formie sportu, treningu. Tutaj pozostałość po akwaponice. Yy, jak widzicie, trochę towaru jest. Muszę to wszystko w wolnym czasie oczyścić, odsypać z tym, z tymi kamyczkami. Keramzyt. Zawsze zapominam, ale chyba dobrze powiedziałem. W każdym razie <clears throat> jest tyle dobrze, że jak się to wrzuci do wody, to te kamyczki się unoszą, także łatwo będzie je e, odsegregować od zwykłych kamieni. No a tak poza tym to zobaczcie, no fajnie wszystko widać, co jest. <laughs> Widać, czy są węże, czy nie. Tutaj mam też jeszcze donicę <clears throat> z salonu C K. Muszę coś w końcu w nich posadzić, bo teraz to jedna przewrócona. Tutaj jeszcze się pokazały te takie przy budowie, jak tutaj ten beton odlewali, to właśnie nie wiem, jak to się nazywa, jakieś próbki czy coś. No a tutaj z drugiej strony też elegancko. Może nie wszystko, ale tu przy hali wykoszone. Platforma jest, wbrew tym, co mówili niektórzy w komentarzach, że nie wytrzyma. Jest, funkcjonuje cały czas. <clears throat> O, a to ten zbiornik, jeziorko nakupęckie wam zaraz pokażę, bo i tak muszę jechać. Michał coś tam będzie działał. No jeszcze tak zanim jadę, pojadę do, do Michała, to jeszcze tak z update'ów. Dzisiaj próbowałem zupę sobie robiłem z, z mango, octem mango. O tutaj, zresztą na dole widać grzyb. No i powiem wam, że genialna, genialna ta zupa z octem z mango, fajnie to zakwasza. Mm, zresztą ostatnio tutaj miałem parę osób, które testowały, także bardzo im smakowało. Tutaj muszę dzisiaj też zlać tam nastaw alkoholowy i mu dodam może z góry tego grzyba. Tutaj są same grzyby w takim, można powiedzieć, roztworze octowym, bo tu było trochę octu i, i woda. Ale w tych warunkach powiem wam szczerze, że tutaj jest, no wiecie, no teraz akurat to się już ochłodziło, ale wilgotność za to wzrosła, ale jakoś sobie radzą, nie muszą być nigdzie wstawiane. Tutaj mamy też, pokażę wam, kombuczę. Kombucha to jest, nie wiem, ale ona produkuje cały czas grzyby. One opadają na dno. Zobaczcie tutaj, jaki jest na powierzchni ten grzyb.
Także mam takie perpetuum mobile. Tu mrówki widzę jakiegoś owada rozbierają, no ale to normalne, naturalne. Mm. A co jeszcze wam chciałem pokazać? Aha, tutaj mamy właśnie ten nastaw na alkohol. Myślę, że już alkohol dawno jest zrobiony. Zobaczymy, jaka temperatura w ogóle teraz jest. No i zobaczcie. Tak się tutaj podświetla dwadzieścia sześć siedemdziesiąt dziewięć, co prawda. No ale temperatura myślę, że do fermentacji idealna. Ostatnio tutaj to otwierałem, no to mm, tutaj jest akurat y, zwiększona dawka cukru, także podejrzewam, że ten ocet też może wyjść mocniejszy. Tutaj mamy naszą mąkę kokosową. Tak naprawdę to, co wyszło z prasy, ale jest to nic innego jak właśnie... Może jeszcze trzeba było troszkę bardziej to zmielić, chociaż nie wiem. Próbowałem z tym placki zrobić, ale że jestem słabym kucharzem, to mi nie wyszło. Znaczy, wyszło mi połowicznie, smaczne było, ale nie miało takiej konsystencji jak placki, także mm, tyle z minusów. O, w ogóle dostałem ostatnio od Michała sosy. Dużo sosów. Stoją tutaj sobie. Co wam jeszcze chciałem pokazać, to olej. Olej. A co to takie mokre jakieś? Brudne, nie wiem. W każdym razie, o. Tutaj mamy y, olej sezamowy. Tu jest zresztą olej z orzeszków ziemnych. O, jeszcze więcej światła damy. Te osady sobie, znaczy w orzeszkach ziemnych to już dawno opadło. Tutaj mamy ten sezamowy, zobaczcie, już pokazywałem kilkukrotnie. Cały czas ten osad opada, już zostało tylko tyle. No i zobaczcie, jakiej jakości jest olej. On mniej więcej tak będzie wyglądał. No dobra, ja tutaj mam kawkę, bo ja już rano tutaj oczywiście startowałem. Łyk kawki i lecimy dalej z robotą. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.